Ivan Zolo dwa tysiące cztery to postać, która nie zna rozmiaru własnego buta ani nie potrafi go zawiązać. Wykorzystuje go każdy streamer, jest zapraszany na wspólny content dosłownie wszędzie. Haczyk polega na tym, że dzieje się to tylko dlatego, aby ten zrobił innemu twórcy content i aby można było się pośmiać. Iwan i jego nagrania często przyciągały uwagę widzów nietypowym sposobem mówienia, specyficznym zachowaniem i oryginalnym podejściem do codziennych tematów. Mimo młodego wieku Iwan szybko stał się rozpoznawalną postacią w rosyjskiej części internetu, a także podbił on w Polsce młodszą społeczność TikToka. Bardzo łatwo jest nim manipulować i ten promował podczas transmisji na Twitchu kasyna, za co dostał bana. Iwan nagrał dramatyczny apel do Putina o zamknięcie całej platformy Twitch w Rosji, a także został złapany w sieci przez Svetę Solar, o której także nagrałem już parę miesięcy temu materiał. Zacznijmy jednak od początku. Iwan Zołoczewski urodził się w Moskwie dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące czwartego roku. Jako jedyne dziecko w rodzinie otrzymywał całą uwagę rodziców. Zołoczewski poszedł do szkoły w dwa tysiące jedenastym roku i równolegle zaczął uprawiać sport, wybierając dość nietypową dyscyplinę, łucznictwo. Aby utrzymać formę, codziennie w domu wykonywał proste ćwiczenia fizyczne, robił brzuszki, pompki i skakał na skakance. Iwan uczył się w zwykłej stołecznej szkole i nie wyróżniał się ocenami. Niektóre źródła twierdziły, że uczęszczał do klasy korekcyjnej. Sam bloger przyznawał, że spośród wszystkich szkolnych przedmiotów najbardziej lubił historię. Pierwsze wiralowe klipy Iwana pojawiły się na TikToku i YouTube około dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Szybko zdobyły popularność, ale nie dlatego, że mówił coś mądrego czy robił coś spektakularnego. Wręcz przeciwnie, jego nagrania często były zwyczajnie dziwne. Iwan patrzył prosto w kamerę, mówił nieskładnie, opowiadał na pytania bardzo dosłownie i z poważną miną powtarzał frazy, które w ustach innej osoby brzmiałyby jak trolling, ale u niego brzmiały jak szczera prawda. To był moment, w którym internet poczuł krew, bo oto pojawiła się postać, która nie kuma żartu, nie rozumie sarkazmu, reaguje w stu procentach serio na zaczepki i nie potrafi bronić się przed manipulacją. W internecie nazywano go żywym N P C-tem, ludzkim memem, idealnym materiałem na content, ale nikt wtedy jeszcze nie zadawał sobie pytania, kim on jest naprawdę. Zamiast tego streamerzy zaczęli go zapraszać najpierw z ciekawości, potem dla beki, a na końcu już z pełną premedytacją.
Zaprośmy Iwana Zolo na stream, to będą wyświetlenia.
Iwan był idealnym narzędziem, robił co mu się powie, bez wahania, mówił co mu się napisze na kartce, nawet jeśli wyglądał na zagubionego, robił to i w tym tkwił jego urok w oczach widzów, bo Iwan nie był twórcą, on był narzędziem twórczości innych. Ale to nie wszystko, w tle tej historii przewija się jego ojciec, Siergiej Zołoczewski. Zanim jednak do tego przejdziemy, chciałbym przedstawić wam sponsora tego odcinka. Return of the Saiyans to darmowa gra M M O R P G, która wrzuca cię prosto w środek otwartego świata, inspirowanego legendarnym Dragon Ballem. Wybierasz swoją postać, wojownika, maga, może szalonego nameczanina i Ruszasz na misję, która szybko przeradza się w prawdziwą bitwę o dominację. Zbieraj drużynę, zakładaj własny klan, tłucz P V P, aż będzie się kurzyło i weź udział w eventach, które potrafią wywrócić wszystko do góry nogami. Rozwijaj swojego bohatera, szlifuj ekwipunek, eksploruj niebezpieczne dungeony i walcz w otwartym P V P o kontrolę nad Future Earth. A korzystając z linku w moim opisie dostaniecie V I P a na okres siedmiu dni. A teraz wracając do odcinka. W dwa tysiące dwudziestym roku pojawili się razem w popularnym formacie Tamaev Show, gdzie ojciec próbował rozwiać plotki.
Mój syn nie jest upośledzony, nie ma autyzmu.
Mówił, wyjaśniał, że problemy Iwana to efekt znieczulenia ogólnego, którego użyto podczas operacji powieki w dzieciństwie, ale nikt nie podał konkretnych diagnoz. Zamiast tego była narracja. On jest normalny, tylko inny i świetnie sobie radzi. Tyle czy radził sobie świetnie? Na każdym streamie, na którym się pojawiał, Iwan był coraz bardziej wycofany, śmiali się z niego, dawali mu absurdalne zadania, każąc krzyczeć, przebierać się, czy mówić rzeczy, których często sam nie rozumiał, a on uśmiechał się i robił, bo nie posiadał on tego instynktu, aby wyczuć sarkazm, po prostu posłuszeństwo bez pytania. Od małego miał zakaz przeklinania, golenia wąsów, picia lemoniady, a każdy sprzeciw karany. I teraz ta sama postawa zrobiła z niego bohatera internetu, ale tylko w oczach tych, którzy widzieli w nim zabawkę. W rzeczywistości był żywym symbolem cyfrowego wyzysku. W tym wszystkim najgorsze było to, że Iwan nie rozumiał, że robi z siebie pośmiewisko, gdy go wyśmiewano. Śmiał się razem z nimi, gdy mówili mu, co ma robić. Jednym z momentów, który wzbudził wiele kontrowersji, był stream, podczas którego Iwan rozwiązywał test na I Q. Transmisję prowadził Nikoglaj, który już wcześniej wielokrotnie przedstawiał Iwana w sposób sugerujący jego niskie zdolności intelektualne. Podczas testu śmiał się z jego odpowiedzi, które często były nietrafione lub absurdalne. Sam Iwan nie do końca rozumiał, jak działa test na I Q. Przewidywał, że zdobędzie trzydzieści albo trzydzieści pięć punktów. Gdy ostateczny wynik okazał się wynosić siedemdziesiąt siedem punktów, Iwan szczerze się ucieszył, uznając to za dobry rezultat. Nikoglaj natomiast zareagował zaskoczeniem, nie dowierzał, że wynik może być tak wysoki, jak na kogoś takiego jak Iwan. W komentarzach widzowie zwracali uwagę na to, że Iwan podczas rozwiązywania zadań spoglądał na czat i mógł korzystać z podpowiedzi, co wzbudziło podejrzenia o brak uczciwości w trakcie testu. Pojawiły się głosy, że gdyby czat był wyłączony, wynik mógłby być znacznie niższy. Mówi się, że między Nikoglajem a Iwanem Solo istniał kontrakt, ponieważ transmisje odbywały się na kanale Nikoglaja, ten miał obowiązek dzielić się zyskami z donate'ów. Jak twierdzi Zolo, został jednak oszukany i nie otrzymał należnych pieniędzy. W rezultacie zakończył współpracę, ale do pieniędzy jeszcze wrócimy. Bo warto wspomnieć, że streamerzy zorganizowali mu korepetycje online z angielskiego, jako że Iwan prawie w ogóle nie umiał tego języka i rzucali mu tekstami, co ma mówić podczas transmisji do korepetytorki, która nie miała pojęcia, że jest nagrywana, i wyglądało to tak.
I, I love cum.
Can't you explain?
I love cum.
Small dick.
Small.
In my ass.
In my ass.
Na pewno warto też wspomnieć o słownej wpadce Iwana, która zapewniła mu niezły viral. Przypadkowo przekręcił nick jednej z blogerek Stop Ania na Stop Papua. To
Какой... Просто прочитай ее ник, и все, я ее выбираю, подмечаю.
Z gora puła.
To przejęzyczenie stało się jednym z najbardziej znanych memów rosyjskiego internetu. Dla wielu widzów było wyjątkowo zabawne, ponieważ słowo pupa w języku rosyjskim brzmi dziecinnie, co w połączeniu z poważnym tonem wypowiedzi Iwana stworzyło absurdalny i komiczny efekt. No, ja trochę nie rozumiem, jak coś takiego mogło zapewnić sławę i viral, no ale potem wracam myślami, co na naszym polskim podwórku dało komuś sławę. No wiecie, jedna wypowiedź, czyn, słowo.
Z tym się j***łam. Z tym się j***łam.
Z czasem obecność Iwana Zolo na streamach stała się czymś więcej niż tylko dodatkiem, była magnesem. Gdzie się nie pojawił, tam rosła liczba widzów. Jego obecność gwarantowała, będzie dziwnie, będzie niezręcznie, będzie viral i tak powstał nowy rodzaj rozrywki. Content z Iwanem jako maskotką. Streamerzy zaczęli go zapraszać do coraz bardziej absurdalnych sytuacji, kazali mu tańczyć, przebierać się, odgrywać scenki. Widzowie się śmiali, donaty leciały, licznik wyświetleń bił rekordy i to dosłownie. Jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Iwan zaczął regularnie pojawiać się u streamach u Nikoglaja. Już dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ich wspólna transmisja zgromadziła aż pięćset siedemdziesiąt osiem tysięcy widzów jednocześnie, bijąc rekord serwisów Twitch i TikTok w całym rosyjskim internecie. Ale nikt nie pytał, czy Iwan w ogóle chce w tym brać udział, czy rozumie, co się wokół niego dzieje. W pewnym momencie stało się to niemal rytuałem. Iwan wchodzi na stream, robi coś dziwnego, wszyscy się śmieją, Iwan nic nie rozumie, no a potem wpada kolejny donate. I tak właśnie działała ta maszyna. Maszyna, która nie potrzebowała zgody, wystarczyła obecność. Iwan był jak otwarta karta, każdy mógł coś na niej napisać, a on to przeczyta, powtórzy i jeszcze podziękuje, nawet jeśli to był czysty trolling.
I like I like TikTok.
Iwan także wielokrotnie powtarzał, że nie wie, jaki nosi rozmiar obuwia, nie umie zawiązać butów. Kiedy Iwan Zolo odpalił swoje pierwsze transmisje z gotowaniem, ludzie nie mogli uwierzyć, co widzą. To nie był stream z gotowania, to był spektakl, cyrk kulinarny z nieświadomym kucharzem. Zolo próbował smażyć jajka na zimnej patelni, przypalał makaron, solił herbatę, a to wszystko z miną człowieka, który naprawdę myśli, że robi wszystko poprawnie. Internet oszalał, fragment, w którym Iwan próbuje rozbić jajko i trafia nim o brzeg szklanki, a potem zjada skorupkę, stał się hitem TikToka, ale to nie był viral, który świętował jego kreatywność, to był klip, który pokazywał go jako sympatycznego głuptasa, kogoś, z kogo można się śmiać bez konsekwencji i najgorsze, on naprawdę myślał, że ludzie go chwalą, kiedy w komentarzach pisali,
Kucharz roku! MasterChef Moskwa. Zolo, idź do Hell's Kitchen.
a Iwan odpowiadał na to:
Dziękuję bardzo. Gotowanie to moja pasja.
Nie rozumiał, że to sarkazm, nie wiedział, że jego stream nie jest instruktażem kulinarnym, tylko kolejnym odcinkiem serialu pod tytułem Popatrzmy, co tym razem spieprzy. Ale jeśli gotowanie Iwana to była katastrofa, to granie w gry było już zupełnie nowym poziomem. Iwan próbował streamować różne tytuły, od prostych gier mobilnych po G T A, Minecrafta i symulatory. Problem w tym, że nie znał żadnych mechanik, nie rozumiał sterowania, nie wiedział, co robi. W G T A Iwan jechał pod prąd, rozjeżdżał ludków i przepraszał ich na czacie.
W Minecrafcie nie mógł wykopać ziemi, bo nie rozumiał, jak zmienić tryb. W grze karcianej kliknął wyjdź z meczu sześć razy z rzędu, bo myślał, że to kontynuuj. I każdy z tych momentów był oczywiście klipowany, przerabiany, udostępniany, a największy hit? Moment, w którym Iwan przez siedemnaście minut próbował otworzyć drzwi w grze survivalowej i nie zauważył, że ma klucz w ekwipunku. Czad wył z beki, donaty sypały się jak konfetti, a Iwan śmiał się razem z nimi, nie wiedząc, że nie śmieją się z jego gry, tylko z niego. I właśnie w tych drobnych rzeczach, gotowaniu, graniu, przypadkowym bełkotaniu do mikrofonu najłatwiej było dostrzec czystą bezbronność Iwana, bo to nie były akty autokreacji, to nie był content robiony świadomie, to był chłopak, który chciał być jak inni streamerzy, chciał się bawić, grać, dzielić swoją codziennością, ale nie miał narzędzi, nie miał wiedzy, nie miał wsparcia, a dostawał oklaski za porażki. Ludzie nie mówili mu, jak grać, nie tłumaczyli mu, że coś źle robi, czekali, aż się pomyli, bo wtedy było najzabawniej. Jednym z twórców, który wyjątkowo mocno związał się z Iwanem, był Nikoglaj lub Kasza. Wielu z nich mówiło, że pomaga Iwanowi, że dają mu platformę. Tyle, że ta pomoc często polegała na zrobieniu z niego treści, a potem wrzucaniu na drugi plan. Pojawiały się kolaboracje, w których Iwan grał rolę wiejskiego głupka albo prostaka z Moskwy, który daje się wciągnąć w każdą prowokację. Nazywano to ironiczną grą, ale dla Iwana to nie była gra, on nie miał dystansu, nie miał narzędzi, by się bronić. To, co uderzało najbardziej, to jego reakcja, a raczej jej brak. Iwan nie mówił nie, nie protestował, gdy sytuacja była dla niego zbyt intensywna, po prostu milczał, a ludzie i tak to interpretowali po swojemu. Cichy, więc się zgadza, nie mówi nic, pewnie mu się podoba. Ale w tym milczeniu było coś głębszego, coś, co wołało o pomoc. Iwan był jak dziecko wrzucone na scenę pełną świateł, krzyków, atencji i nie wiedział, jak z niej zejść. Każde jego dziękuję brzmiało bardziej jak czy mogę już iść? Najbardziej przerażające w tej historii jest to, że Iwan był traktowany jak trend, jak coś, co się wykorzystuje do granic możliwości, a potem wyrzuca, gdy przestaje generować wyświetlenia. I tak było wielokrotnie. Wchodził w orbitę jednego streamera, stawał się hitem, twórca wrzucał z nim kilkanaście filmów i koniec, następny. Iwan nie był potrzebny jako osoba, był potrzebny jako narzędzie rozrywki. Pojawiały się głosy, no ale Iwan ma przecież donaty, ma wyświetlenia, to przecież korzysta. Tylko że to nie takie proste, coraz więcej plotek mówiło o tym, że dostęp do jego konta ma ktoś inny, że ktoś inny kontroluje pieniądze, że Iwan sam nie wie, ile zarabia, ani czy w ogóle coś dostaje. Do dziś nie ma pewności, czy Iwan ma prawo do własnych dochodów, czy umowy, które podpisuje, jeśli w ogóle je podpisuje, są legalne, czy jego obraz nie jest bezkarnie wykorzystywany przez osoby trzecie, bo jeśli nie ma zdolności prawnej do zawierania kontraktów, to mamy do czynienia z klasycznym przypadkiem nadużycia. Iwan miał także zasady, których naprawdę twardo się trzymał. Na przykład na jednym ze streamów Iwan odmówił powiedzenia przekleństwa, mimo że zaoferowano mu dwadzieścia pięć tysięcy złotych za jedno małe przekleństwo. Nie chodziło o brak odwagi, tylko o to, że nie chciał przeklinać, bo tak go wychowano. A także gdy zapytano się go o to, jaką by chciał mieć dziewczynę, odpowiedział:
Chciałem, żeby moja dziewczyna była bogata, była alternatywką, która czyta komiksy, aby miała samochód, a także mieszkanie i aby opiekowała się mną.
I tak to wszystko, czego chcę. Bez żartów.
W pewnym momencie widzowie przestali się już pytać, czy Iwan rozumie, co się dzieje, bo to pytanie przestało mieć znaczenie. Streamerzy i organizatorzy internetowych widowisk doszli do wniosku, że skoro Zolo i tak prawie wszystko zrobi, to czemu nie sprawdzić, jak daleko da się go posunąć? I tak właśnie powstał jeden z najbardziej niesmacznych momentów jego internetowej obecności, test na wykrywaczu kłamstw. Zorganizowano go w formacie rozrywkowym i oczywiście oprawiono śmiechem, muzyką, efekciarskimi wstawkami. Iwan miał odpowiadać na pytania, a obok siedzieli streamerzy, którzy interpretowali jego odpowiedzi. Tyle, że Iwan jak zwykle nie rozumiał ironii, nie wiedział, że większość pytań była prowokacyjna, złośliwa lub wprost mająca go zawstydzić. Na przykład, czy jesteś zakochany, czy jesteś głupi, czy kiedykolwiek miałeś kontakt z narkotykami? Każda odpowiedź, niezależnie jaka, wywoływała salwy śmiechu. Nawet jeśli był wyraźnie zakłopotany, zaczerwieniał się, zacinał, nikt nie reagował, nikt nie powiedział stop. Ten test nie miał żadnej wartości, to nie była forma zabawy, całość przypominała niekomfortowy eksperyment społeczny, tyle że bez jego zgody, że właśnie trwa pokazowy sąd nad jego psychiką, transmitowany na żywo do tysięcy widzów. A jeśli myślałeś, że był to szczyt kreatywności, jeśli chodzi o content, to przygotuj się na kolejny akt tego cyrku, postać Svety Solar. No część z was już kojarzy ten poprzedni materiał i wątek z tym, jak ta owinęła sobie Iwana wokół palca, tylko po to, aby mieć content na wyłączność. No ale małe przypomnienie, Sveta to influencerka, która w pewnym momencie zaczęła publicznie flirtować z Iwanem, pojawiły się nagrania, na których mówiła mu komplementy, deklarowała zainteresowanie, przytulała się do niego i sugerowała związek. Iwan, jak można się było domyślić, uwierzył w każde słowo, zaczął mówić o niej jako o dziewczynie, a jego widzowie już widzieli, co się święci. Nawet z ich randki zrobiono content, gdzie pośrednikiem był Nikoglaj. Zrobili oni transmisję, gdzie Iwan miał poderwać Svetę. No, wyszło niezręcznie, jakby na poprzednich transmisjach nie było, no ale gdy randka dobiegła końca, Iwan po przyjściu do domu obejrzał potem cały odcinek z tatą, a ten skwitował to tymi słowami, co by zrobił.
Раком, ну, объективно.
Ваня встал бы с кресла, да поставил бы ее раком, блядь.
Правильно, Сергей.
Cała ta relacja została wykorzystana jako show, nie było żadnego uczucia, żadnej szczerości. Sveta traktowała to jako performance, a Iwan jak najprawdziwszą miłość. Na streamach zadawał pytania, dopytywał, przyznawał, że czuje coś w sercu. Widzowie kibicowali, ale nie tej miłości, tylko katastrofie. Czekali, aż iluzja się posypie, aż Zolo zostanie wyśmiany i dokładnie tak się stało, gdy Sveta zaczęła go ignorować, unikać, a potem wrzucać zdjęcia z innymi facetami. Iwan próbował się kontaktować, pisał do niej wiadomości, pytał, co się dzieje, nie rozumiał, że cały czas był tylko zabawką i wtedy to się stało. Iwan spuścił wzrok, zacisnął usta i rozpłakał się na oczach tysięcy ludzi. Łzy leciały ciurkiem, a on próbował coś mówić, ale nie mógł złapać oddechu. I właśnie wtedy kamera zrobiła zbliżenie, bo oczywiście to był najlepszy moment transmisji. Streamer obok powiedział coś w stylu: no no Iwan, co ty płaczesz, mordo? Ale nikt nie przerwał streama, nikt nie zasłonił kamery, nikt nie zapytał, czy ty w ogóle chcesz tu być. Zamiast tego leciały donaty z tekstami.
Zolo, nie becz, pokaż stopy. Dajesz, całuj ją jeszcze raz. Niech się pocałują.
To był moment całkowitego upokorzenia i chyba pierwszy raz, kiedy nawet najwierniejsi widzowie zaczęli czuć, że coś jest nie tak, że to nie jest już śmieszne, że to, co widzą, to nie content, to cierpienie. To był samotny, wykorzystany dzieciak, który pierwszy raz poczuł coś prawdziwego i został za to wyśmiany. Od tej chwili zaczęło się powtarzać to samo. Zolo jako obiekt emocjonalnych eksperymentów, pojawiały się nowe dziewczyny, nowe żarty, nowe testy. Iwan raz mówił, że wszystko rozumie, a innym razem, że nie wie, co się stało. Raz się śmiał, raz płakał, był całkowicie zdany na łaskę internetu. Nie miał ochrony, nie miał menadżera, nie miał nikogo, kto by powiedział dość. Miał tylko stream, czat i ludzi, którzy zbijali fortunę na jego upadkach. Po upokorzeniu związanym ze Sfetą Solar Iwan zaczął się powoli wycofywać, ale próba odejścia z internetu to nie był jego wybór, bo Iwan nie miał już kontroli nad swoim wizerunkiem, jego twarz krążyła w setkach memów, jego nagrania były kopiowane i ponownie wstawiane na dziesiątkach kanałów. Nawet gdyby usunął wszystko z własnego konta, nic by to nie zmieniło. Co więcej, coraz częściej zaczęły się pojawiać dziwne rzeczy na jego streamach, reklamy podejrzanych stron, logotypy kasyn, dziwne donaty z nikami typowymi dla botów. Zaczęły się plotki, że konto Iwana Zolo wcale nie należy już do niego, że dostęp do niego ma ktoś inny, kto wykorzystuje jego wizerunek, głos, reakcję, ale robi to za jego plecami. W pewnym momencie wybuchła największa afera. W klipach z jego udziałem na TikToku i Twitchu zaczęły się pojawiać sponsorskie materiały związane z zakazanymi treściami. Niektóre fragmenty zawierały na przykład logotypy kasyn online, które są nielegalne na Twitchu, fragmenty, gdzie Iwan niewyraźnie mówi o tabletkach lub mocnych napojach, podejrzane wyzwania podczas streamów, dziwne zachowanie, nieskładna mowa, szkliste oczy. I tu pojawia się pytanie, czy Iwan wiedział, co reklamuje, czy rozumiał, że jego obecność w danym kadrze to element kampanii, bo wiele osób twierdziło, że czytał gotowe teksty z kartki, które mu podstawiono poza kadrem. W jednym z filmów widać, jak odczytuje nazwę kasyna fonetycznie, wyraźnie nie rozumiejąc, co mówi. Zaczęły się pojawiać screeny, domniewane wpłaty, które trafiały na konta nie Iwana, a twórców, którzy z nim współpracowali. Były to tysiące dolarów pozyskiwane z reklam, sponsorowanych relacji, superchatów, ale czy Zolo widział choć z tego rubla? Sam Iwan kilkakrotnie powtarzał na live'ie, że nie wie, ile zarabia. Raz powiedział: pieniądze dostają moi przyjaciele, bo ja się na tym nie znam. Ale kiedy padło pytanie, czy ci coś potem oddają, zawahał się i zmienił temat. Jeden z największych przełomów nastąpił, gdy pojawiły się podejrzenia, że Iwan wcale nie kontroluje swojego TikToka. Na stories pojawiły się treści, które kompletnie nie pasowały do niego. Język sponsorów, slajdy reklamowe, nawet promocje produktów, których nie pokazywał na streamach. A wśród widzów narodziła się teoria, konto Iwana zostało przejęte przez agencję, która monetyzuje jego wizerunek bez jego świadomości. Pojawiło się nawet jedno wideo, gdzie Iwan, zapytany o jeden z postów, odpowiedział:
Nie wiem, co to jest. Ja tego nie nagrywałem.
Ale nagranie było z jego pokoju, z jego telefonu. W tym momencie cała historia Iwana Zolo zaczęła przypominać przypowieść o granicach internetu, o tym, jak łatwo można kogoś przekształcić w content, jak szybko przestajemy widzieć człowieka, gdy śmiech jest głośniejszy niż empatia. Iwan miał być śmiesznym memem, został pustym człowiekiem, którego głos prowadzą inni. I teraz pytanie, które powinniśmy sobie zadać wszyscy. Czy Iwan Zolo to ofiara internetu, czy jego lustro?